Miałem w szkole kolegę, Wojtka. Był trochę inny niż reszta. Nosił zawsze te same znoszone buty, a jego plecak wyglądał, jakby przeżył wojnę. Ale miał coś, czego nikt inny nie miał. Potrafił rysować jak nikt inny. W zeszycie od przyrody miał szkice zwierząt tak realistyczne, że aż trudno było uwierzyć, że to nie zdjęcia. Pewnego dnia nauczycielka plastyki ogłosiła konkurs na ilustrację do ulubionej książki. Nagrodą był tablet graficzny. Wojtek zapalił się jak nigdy. Przez 2 tygodnie nie widziałem go na przerwach. Siedział w kącie biblioteki i rysował. Czasem tylko zaglądał do mnie i mówił, że jeszcze coś poprawi, że jeszcze nie jest gotowe. Dla niego to nie była tylko praca domowa. To było coś osobistego. Jakby próbował udowodnić sobie i innym, że naprawdę ma talent. W końcu przyniósł pracę. Był to smok z Władcy Pierścieni. Tak szczegółowy, że widać było każdą łuskę. Ale kiedy ogłoszono wyniki, wygrała córka dyrektora. Jej obrazek był, no, przeciętny. Wojtek nawet nie dostał wyróżnienia. Widziałem, jak zaciska pięści pod ławką, ale nic nie powiedział. Tydzień później zrobiłem coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem. Wziąłem jego rysunek i powiesiłem na tablicy w centrum miasta, gdzie wisiały prace lokalnych artystów. 2 miesiące później jakiś gość z galerii sztuki znalazł ten rysunek i szukał autora. Wojtek dostał propozycję wystawy. A dyrektorowa córka nadal ma ten tablet, tyle że teraz Wojtek rysuje na czymś lepszym.